Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wpaść na naszego Discorda, żeby popisać i być na bieżąco. Link w opisie. Polskie wesela to kwintesencja polactwa. Imprezy w pałacach, gdzie dziewięćdziesiąt osiem procent uczestników niedawno miało tylko obsrane gacie, a teraz szlachta w chuj, wesele w pałacu, kurwa! Sam wygląd pałacu. Jakieś kurwa obrazy Zagłoby na suficie. Pick real. Na podłodze obsrane płytki z obi, do tego najchujowsze krzesła obciągnięte jakąś chujową, białą tkaniną. Pseudomosiężne żyrandole z żarówkami, które wyglądają jak świece. Wynajmowanie samochodów marek premium albo klasyków, żeby przyjechać od czarodzieja w stroju maga do pałacu jak król, chociaż samemu jeździ się Skodą Fabią w L P G, ewentualnie dwudziestoletnim Audi A sześć, bo to marka premium, kurwa! Jakieś filmy, jak koleś się ubiera w marynarkę, następnie jedzie po babę do jej rodzinnego domu niby, podczas gdy od lat pompuje ją w dupę. Płacze rodziny, wzruszający moment, chuj, że szanse na rozwód level over nine thousand i zostanie tylko kredyt. Pełna pompatyczność. Pierwszy taniec do jakiejś obesranej piosenki po angielsku, gdzie babcie chuja wiedzą, o co biega. Niby pałac, ale muzyka disco polo. Do tego zakątek ze swojskim jadłem, aka kiełbaski, smalczyk, ogóreczek. Pieczony świniak o północy. Oczywiście do tego zimne ognie i w tle muzyka z Piratów z Karaibów. W tych zacnych pałacowych wnętrzach, gdzie kiedyś spożywano perliczki, bażanty, dziczyznę, sumy, dziś tradycyjnie na weselu podaje się frytki, sos pieczeniowy, kluski z dziurką, kotlet, jakiś pseudo-devolaj, polska wersja Bieda Edition, kotlet z pieczarkami. Pieczarki, wytyfy! Wszyscy pląsają się nie do taktu do jakiejś spierdolonej muzyki, gdzie ruda tańczy jak szalona. Nie zmienia sytuacji fakt, że repertuar prezentuje dysk jockey czy jeden z tysięcy spierdolonych polskich zespołów weselnych, którzy żyją jedynie z tego. Polski tapas, czyli galarety na zimno. Do tego krokiecik, czyli najtańsze mięso mielone garmażeryjne w naleśniku zapite barszczem na bazie barwnika i octu. Buraki not included. Gry i zabawy. <laughs> Bez komentarza. Co trzy piosenki wodzirej zaprasza gości na wódeczkę. Jakby ich zachlane mordy trzeba w ogóle do tego zachęcać. I wcale nie było to jedynym prawdziwym powodem tej imprezy. Zmiana nazwiska na socialach przed północą. A cała ta impreza to jedynie preludium do wielkiej szarpaniny o majątek, alimenty i opiekę nad dzieckiem. Czytał Paściarz. Ale od krokiecików to proszę się odpierdolić.